Jedna hala jest z biżuterią, druga hala jest z technologią, z maszynami. Także zaczynamy od biżuteryjnej i będziemy tutaj wszystko kręcić. Ale fajna atmosfera, całe miasto zaangażowane. Bardzo ciekawa kooperacja Thomasa Sabo, czyli znanej marki, z tego co pamiętam brytyjskiej, z Haribo. Taki zbieg okoliczności, że auto moich marzeń właśnie spotkałem w drodze na plac, gdzie wybieramy się na kolację. I to jest auto, które kiedyś sobie być może kupię. To jest Lotus Emira. Auto przepiękne, moim zdaniem jedno z najpiękniejszych samochodów na świecie. W dość przystępnej cenie, bo cena nie przekracza 500 000 złotych. Moim zdaniem wygląda lepiej niż Ferrari. Może nie w tym kolorze, ja bym chciał czarny mat. Albo jakiś może bardziej kolor oczojebny.